Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak włączyć lub wyłączyć Dreame MOVA E dwadzieścia. Aby go włączyć, możesz go włączyć, kładąc go na podstawce ładującej, a on automatycznie się włączy, lub przytrzymując przycisk zasilania przez trzy sekundy. Aby go wyłączyć, zrób to samo. Po prostu zdejmij go z podstawki i przytrzymaj przycisk zasilania przez trzy sekundy. Pozwól, że Ci to pokażę. Czy to włączone na podstawce. Kiedy jest na podstawce, zawsze jest włączone. A więc, gdy zdejmę go z podstawki, mogę przytrzymać przycisk zasilania. Wtedy zacznie grać muzyka, a światło nie będzie już migać. Aby go włączyć, umieść go na podstawce lub zamiast tego po prostu przytrzymaj przycisk zasilania. Po trzech sekundach zacznie migać, a robot będzie gotowy. To wszystko na dzisiaj. Nie zapomnij polubić i subskrybować. Do zobaczenia następnym razem.